A witam serdecznie, Dekker znowu z tej strony. 28 maja po pierwszej. 22 dzień mojego challenge'a. Wczoraj zaczęliśmy tydzień breakout, więc dzisiaj kontynuujemy. Mamy tutaj akurat wyjęte 5 skrzyneczek breakout jeszcze. I otworzymy od końca oczywiście chyba, tak mi się wydaje. Musimy trochę skrócić te odcinki, zakupimy kluczyk. No i co? Nóż motylkowy, no nie ma innej opcji. Do końca tygodnia breakout musi polecieć. A co mówiłem wczoraj? Wszystkie skiny są ładne oprócz kości słoniowej. Boże, jeszcze taki float. 29 groszy, mocne zużycie. Nie no, Gaben nie rozpieszcza. Matko jedyna. A tak się cieszyłem na te skrzyneczki, ale coś widzę, że chyba zostanie bez zmian. Dobra, widzimy się jutro, czyli w piąteczek. Życzę wszystkim miłego piątku. Do zobaczenia, do jutro, cześć.